Do knajpy wchodzi facet ze strusiem. Zamawia u kelnera setę i zapitkę.
Płaci pan 5 złotych i 30 groszy.
Mówi kelner. Facet sięga do kieszeni i wyjmuje dokładnie 5,30. Następnego dnia sytuacja się powtarza, tylko rachunek za zamówione potrawy wynosi 17 zł 60 groszy. Gość znowu sięga do kieszeni i daje kelnerowi odliczoną sumę.
Jak pan to robi, że zawsze wyciąga pan tyle, ile wynosi rachunek?
Aj panie, złowiłem złotą rybkę i ta przyrzekła mi spełnić dwa życzenia. Poprosiłem, żebym zawsze miał w kieszeni tyle pieniędzy, ile mi potrzeba. No to teraz, czy kupuję Mercedesa, czy zapałki, zawsze mam odpowiednią ilość szmalu.
Ale super. A jakie miał pan drugie życzenie?
Facet spogląda smętnie na strusia i mówi.
Chciałem, żeby wszędzie towarzyszyła mi dupa z długimi nogami.
Przychodzi do knajpy facet i mówi do kelnera.
Setka i zakąska.
Kelner przynosi, gość wypija, przekąsza i mówi do kelnera.
Chciałbym zapłacić.
Nic pan nie płaci na koszt firmy.
Na następny dzień przyszedł i zamówił dwie setki i zakąskę. Chciał zapłacić, ale kelner znów odpowiedział, że to na koszt firmy. Gość więc wybrał się w niedzielę z całą rodziną do tej restauracji. Zjedli wykwintny obiad, po obiedzie dzieci zjadły deser, małżonka wypiła wino, a on zamówił pół litra. Kiedy przyszło do płacenia, kelner odmówił przyjęcia zapłaty, twierdząc, że to na koszt firmy. Gość nie wytrzymał i pyta się kelnera.
Panie starszy, piję i jem tutaj już trzeci dzień i jeszcze za nic nie zapłaciłem. Może pan mi to wyjaśnić?
To jest bardzo proste. Widzi pan pod tamtą palmą tego pana i tą panią?
Tak widzę.
No, widzi pan, to jest moja żona, a ten pan to mój szef, on pieprzy moją żonę, a ja jego interes.
Przychodzi facet do restauracji. Podchodzi do niego kelnerka.
Co podać?
Poproszę gulasz i dobre słowo.
Kelnerka poszła. Za chwilę wraca z gulaszem, stawia go na stolik przed facetem. Facet patrzy na nią i pyta.
A dobre słowo?
Niech pan tego nie je.
W restauracji oburzony klient mówi do kelnera.
W jadłospisie znajduje się tylko jedna potrawa. Nie dajecie żadnego wyboru.
Owszem, dajemy. Może pan zamówić albo nie.
Krzyczy gość w restauracji.
Czy będę siedział tu głodny całą noc?
Nie proszę pana, zamykamy o 9:00.
Gość luksusowego hotelu składa u kelnera zamówienie.
Proszę dwa gotowane jajka. Jedno tak miękkie, że zarówno żółtko i białko ma być w stanie płynnym, a drugie takie twarde, żebym miał kłopoty z jego pogryzieniem. Proszę również dwa plasterki boczku. Zimne, ale z jednej strony zwęglone oraz spalonego, kruszącego się w dłoniach tosta. Masełko niech będzie tak zmrożone, żebym za nic w świecie nie mógł go rozsmarować. Proszę także o bardzo słabiutką kawę. O temperaturze pokojowej.
To bardzo skomplikowane zamówienie, proszę pana. Nie wiem, czy nasi kucharze potrafią.
A wczoraj, kurde, potrafili.
W restauracji.
Kelner. W mojej zupie pływa nieżywa mucha.
Dałbym głowę, że jak była w kuchni, to jeszcze żyła.
Gość do kelnera w restauracji.
Chciałbym porozmawiać z szefem kuchni. Interesuje mnie przepis na ten sos, którym były polane ziemniaki.
Tak panu smakował?
Nie, ale szukam dobrego kleju do tapet.
Koleś w restauracji pyta się kelnera.
Te paszteciki z zająca to są naprawdę z zająca?
Oczywiście, choć z niewielką domieszką koniny dla smaku.
A ile jest tego dodatku?
No tak naprawdę to pół na pół, jeden zając, jeden koń.
Po zamknięciu restauracji kelner pyta kelnera.
Dlaczego nie wyrzucasz tego gościa, co śpi pod oknem?
Bo tyle, ile razy go budzę, płaci mi rachunek.
Kowalski przychodzi do knajpy i mówi.
Pół litra, bo się zacznie.
Kelner przynosi butelkę. Sytuacja powtarza się jeszcze 5 razy. Za szóstym kelner pyta.
A kto za to zapłaci?
Aha, zaczęło się.
W restauracji klient woła kelnera i mówi.
Ja nie mogę jeść tej zupy.
Dobrze, zaraz zawołam szefa kuchni.
Po co mi szef kuchni? Po prostu przynieś łyżkę.
Do gościa przy stoliku podchodzi kelner i pyta.
Czy mógłby pan szybciej jeść tę rybę?
A dlaczego?
Sanepid przyszedł.
Przychodzi do restauracji w Sosnowcu facet i zamawia kurę, ale zastrzega, że musi to być kura z czeladzi. Kelner przynosi mu kurę, a ten wpycha jej palec do tyłka i mówi.
To jest kura z Sosnowca.
Kelner przychodzi z nową, a ten robi to samo i mówi.
To też jest kura z Sosnowca.
Po kilku rundkach podchodzi do stolika przyglądający się wszystkiemu pijaczek, obraca się tyłem i mówi.
Sprawdź pan, kurde, skąd ja jestem, bo od tygodnia nie umiem do domu trafić.
Przychodzi mężczyzna do klubu i pyta się kelnera.
Mam 20 złotych, co pan poleca?
A kelner na to.
Inną restaurację.
Proszę pana, czemu te bułeczki są mokre?
Słuchaj pan, skoro niesie się dwa talerze w jednej ręce i dwa w drugiej, a bułeczki pod pachami, to chyba miały prawo się spocić.
W wytwornej restauracji dostojnemu klientowi wpadła mucha do zupy. Przyszedł kelner i z butonierki wyciągnął łyżeczkę, po czym delikatnie ową muchę z zupy usunął. Gość zauważył, że kelnerowi z rozporka zwisa czerwona tasiemka. Pyta kelnera.
Po co to?
Kelner mu odpowiada, że restauracja jest najwyższej kategorii i bardzo tu dba się o higienę. Jak trzeba się wysikać, to nie wolno wyciągać siusiaka ręką, ale wyciąga się go tą tasiemką.
No dobrze, ale jak chowacie?
Za pomocą łyżeczki.
W restauracji rodzina posila się promocyjnym obiadem. Zostaje sporo resztek i ojciec prosi kelnera.
Czy może pan nam zapakować te resztki? Wzięlibyśmy dla pieska.
Hurra!
Krzyczą dzieci.
Będziemy mieć pieska!
Gość zamawia w knajpie zupę i widzi, jak kelner moczy w niej palec. Po chwili zanurza go w talerzu z drugim daniem.
Co pan wyrabia?
Dopytuje się klient.
Przytrzasnąłem sobie palec w drzwiach i lekarz kazał go trzymać w ciepłym miejscu.
Wyjaśnia kelner.
To niech pan sobie go w tyłku trzyma.
Wścieka się klient.
W tyłku trzymam na zapleczu. Tutaj mi nie wypada.
Pijak śpi w pubie. Podchodzi kelner.
Panie, zamykamy.
Dobrze, tylko nie trzaskajcie drzwiami.
Polak we francuskiej restauracji. Nie zna języka, jednak usiłuje coś zamówić.
La spaghetti proszę i la piwo.
Okazuje się, że kelner nie ma większych problemów. Zadowolony Polak dodaje.
La jeszcze jedno piwo.
Znowu otrzymuje to, co zamówił. Prosząc o rachunek, mówi więc do kelnera.
La kelner widzi, jak ja la dobrze po la francusku la mówię?
Jakbym nie był Polakiem, to byś la gówno zjadł.
Gość wzywa kelnera i pyta.
Czy muzycy w waszym lokalu grają na życzenie gości?
Oczywiście, szanowny panie.
To proszę im powiedzieć, żeby zagrali w domino.
Gość.
Jest ciemne piwo?
Kelner.
Nie, ale mogę zgasić światło.
Kelnerka przynosi zamówione pączki. Siedzący przy stoliku dziękuje.
Całuję rączki za te dwa pączki.
Po chwili kelnerka przynosi ciastka i słyszy od uprzejmego klienta.
Za te ciasteczka całuję w usteczka.
Słysząc to, jakiś gość podpowiada.
Zamów jeszcze zupę.
Idą dwie muchy do baru. Podchodzi kelner i pyta, co im podać.
Ja poproszę główienko z cebulką.
Mówi jedna mucha.
A ja to samo, tylko bez cebulki, żeby mi z buzi nie śmierdziało.
Klient przyjmuje od kelnera zupę i mówi.
Kelnerze, dlaczego w mojej zupie jest pająk?
To nie pająk, proszę pana, to mucha.
Mucha?
A co, wolałby pan, aby w zupie był pająk?
W restauracji.
Kelner, poproszę jeszcze jedną kostkę cukru do herbaty.
Ale wrzuciła już pani 10 kostek.
Tak, ale wszystkie się rozpuściły.
Gość zamówił schaboszczaka. Patrzy, a kelner niesie danie, trzymając kotlet palcem.
Czemu pan trzyma ten kotlet?
Nie chcę, by mi ponownie upadł na podłogę.
Do kawiarni wchodzi klient i zamawia małą, słabą kawę. Kelner, niosąc na tacy zamówienie, potyka się i wylewa zawartość filiżanki na gościa.
Ależ pan wylał na mnie kawę.
To nie ja. Była taka słaba, że sama się przewróciła.